Rozpoczynamy czerwcowe, ostatnie w tym roku wydanie TVG7W. Magda Boczar
I Krzysztof Brzostowski. W tym odcinku akcja Stop Meningokokom, przedstawienie w bibliotece,
wycieczka do Wilna, druga edycja Ligi Pierwszej Pomocy,
bal gimnazjalisty,
wycieczka rowerowa,
Centrum Zarządzania Kryzysowego,
szkolenie z pierwszej pomocy dla klas szóstych Szkoły Podstawowej nr 75,
11. konkurs poetycki Wrocław Twórczości Poetyckiej Młodzieży.
2 i 3 czerwca odbyło się szkolenie Stop Meningokokom. W dniach od 2 do 7 czerwca odbyła się wycieczka szkolna do Wilna. 13 czerwca grupa Indektaliści wystawiła przedstawienie w naszej bibliotece.
Patrzcie, jaki okaz! Intektalistka.
Chyba induktalista Moni.
To dzisiaj pracujemy nad waszymi pośladkami.
Ale za duże?
Nie.
Wiem, no nie wygląda.
Na pewno?
No, na 100%. A moje?
I udami.
Nie patrz, nie patrz, nie patrz. Pójdziemy na wyprzedaże, będą duże.
13 czerwca w naszej szkole odbyła się Liga Pierwszej Pomocy. Zwyciężyła klasa pierwsza C. Gratulujemy!
14 czerwca w naszej szkole odbył się bal gimnazjalisty. Bal rozpoczął się uroczystym polonezem.
3 lata spędzone w gimnazjum to ważny czas w naszym życiu, w naszym dorastaniu. Zmieniliśmy się. Więcej wiemy, więcej rozumiemy. Znaleźliśmy odpowiedzi na szereg pytań, postawiliśmy kolejne. Ale chyba jesteśmy gotowi, by pójść dalej.
15 czerwca uczniowie naszej szkoły wzięli udział w wycieczce rowerowej.
Na rowerach pędzą jak szalony wiatr.
18 czerwca uczniowie klas trzecich wybrali się do punktu kryzysowego. 20 czerwca odbyło się szkolenie z pierwszej pomocy dla klas szóstych w Szkole Podstawowej nr 75.
Okulista nie widzi, urolog się wstydzi, psychiatra je myszy jak kot, chirurg bez serca.
Serdecznie gratulujemy Patrycji Kuban, która zajęła drugie miejsce w 18. konkursie poetyckim Wrocław Twórczości Poetyckiej Młodzieży.
Rozpoczynamy sportowe wydanie TVG7W.
Krzysztof Brzaskowski Czas podsumować osiągnięcia naszych sportowców.
i Piotr Sankowski.
24 czerwca odbył się finał piłkarskiego turnieju o Puchar Dyrektora. W finale zmierzyły się drużyny Różowe Landryny z Galaktycznymi Trampkami. Finał zakończył się wynikiem 3-2 dla Landrynek.
ANX, El Orfanato.
14 czerwca w naszej szkole odbył się bal trzeciej gimnazjum. Nie, to był drugi
Bal szóstoklasistów.
Nagrywamy.
Czekaj!
Witamy w TVG7W, Patryk Kocik.
Za cicho. To teraz musimy osobno nakręcić.
Włącza.
O, absolutnie tak.
On nas obraził, Krzysztof.
Idziemy stąd.
Idziemy. Koniec, koniec sportu.
O Boże, wracam do okularów. Lecę do domu.
Dobra, chodź, nakręcimy to i uciekamy. No już chcę mieć to z głowy.
W imieniu całej
Ekipy!
Ekipy TVG7W życzymy mądrze spędzonych wakacji.
Ciepłych!
Tak, ciepłych przede wszystkim. I
Krzysiek, weź coś dodaj.
Trzeźwych.
ciepłych.
Udanego przyszłego roku szkolnego.
Tak, dokładnie. Szczególnie trzecioklasistom.
No.
No i to by było na tyle.